Alleluja, alleluja, alleluja.
Gospodine, Tvoja je riječ istina, posveti nas u istini.
Alleluja, alleluja.
Panie, Twoje słowo jest prawdą, uświęć nas w prawdzie.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Duhom Tvojim.
Čita
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Tebi, Gospod.
Isusu
Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa. Któż to jest? Ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany, a wszyscy widząc to szemrali. Do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie.
na putu u Jeruzalem Isus
W drodze do Jerozolimy Jezus wszedł do Jerycha i przeszedł przez miasto. A pewien człowiek imieniem Zacheusz pojawił się nagle. On był celnikiem, był bardzo bogaty. Chciał zobaczyć Jezusa, był niskiego wzrostu, dlatego wspiął się na sykomorę. Pan go ujrzał i przyjaźnie powiedział: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Dla Żydów to było niewyobrażalne. Nigdy Żaden z Żydów, zwłaszcza nauczyciel wiary i prawa, nie przekreśliłby prawa, ani też nie przeszedłby przez próg grzesznika. Nie mogli sobie tego wyobrazić, że może to uczynić wielki prorok z Nazaretu. Buntują się, zarzucają Jezusowi, że poszedł w gościnę do grzesznika. Tak jakby chcieli powiedzieć, ten nie może być wezwa- po- posłany przez Boga jako Zbawiciel narodu.
Imat
Tak jakby Bóg nie mógł mieć do czynienia z, żadną, z żadnym rodzajem grzeszników, może jedynie ich zniszczyć i oni skreślają takich od razu. Jezus myśli inaczej i inaczej postępuje. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Być może ten celnik nie osiągnął swego bogactwa w najbardziej uczciwy sposób, ale jest gotów, by naprawić wszelką nieprawość i zwrócić więcej niż był winien. Pan wobec niego był wyjątkowo dobry, miłosierny i wielkoduszny i on też nie mógł na okazaną miłość i dobroć nie odpowiedzieć miłosierdziem. Co jest potrzebne, aby Jezus i dla nas stał się Zbawicielem? Celnik Zacheusz od dawna chciał się wyzwolić z ciężaru, który obciążył jego duszę i sumienie. Pieniądze, które każdego dnia wnikały do jego skarbca, coraz bardziej go niepokoiło. I to wołanie, że był bezsilny, bo w imię władzy brał podatki. Jak widzimy, nie był całkowicie nieuczciwy, bo chciał osiągnąć ten pokój duszy, pokój duchowy, którego nie miał. Był gotów na wszystko, przyjął już z góry warunki, aby osiągnąć pokój i pewność duszy, że jest na właściwej drodze. Gdy spotkał się z łaską i miłością w osobie Jezusa Chrystusa, zrozumiał, że nadeszła chwila Jego zbawienia. Na tak wielkie pragnienie zbawienia Pan musiał odpowiedzieć. Nie mógł pozostać obojętny. Pokazał to również w zewnętrzny sposób, gdy stał się gościem w jego domu i rodzinie. Gdy inni ludzie szemrali, Jezus pozostaje przy swoim i mówi, że On też jest synem Abrahama. Drodzy bracia i siostry, Dziś jest tak wielu nieszczęśliwych Zacheuszy w naszym świecie, a tak niewielu tych, którzy tak jak On szukali zbawienia w Jezusie. Co jest tego powodem? Dziś ludzie troszczą się o wszystko inne. Wszystko jest ważniejsze dla nich niż to, by wyzwolić się duchowo i osiągnąć zbawienie. Wielu nie odczuwa potrzeby pełnego łaski zbawienia, które niesie jedynie Pan. Poszukają leku dla swojej duszy we wszystkich innych miejscach. Nie chcą tylko przybliżyć się do tego, który jest jedynym zbawieniem świata. Ludzie, uciekając przed sobą i swoim sumieniem, uciekają przed Bogiem. Często ta ucieczka kończy się opiatami, szalonymi zabawami i zapomina się o tym, że Chrystus jest jedynym lekarzem duszy i że On jedyny może dać człowiekowi pokój i pojednanie z Bogiem. Należy przestać błądzić i uciekać, odsunąć wszelkie przeszkody, odrzucić wszystkie uprzedzenia, poszukać tego, który zawsze przechodzi i w którego sercu i na dłoni jesteśmy zapisani, bo stworzyła nas bezgraniczna miłość. Zacheusz na wezwanie Jezusa od razu odpowiedział, zszedł z sykomory, posłuchał tego, co powiedział mu Pan. Nie zwraca najmniejszej uwagi na to, co powiedzą ludzie, jak oni będą komentować to spotkanie. On od Boga przyjął o wiele więcej niż to, co może stracić u ludzi, dlatego jest realny w swoich osądach. Jeżeli mianowicie odnalazł Boga, otworzyło się niebo przed nim i znalazł wszystko, a jeśli dla ludzkiej miłości straci Boga, stracił wszystko. Wielu, którzy zbyt wysoko wspięli się na drzewo swoich doczesnych interesów, prestiżu, pozycji, bogactwa, pychy, powinni by zejść i upokorzyć się, wyznać, że istnieją inne wartości, dla których warto żyć. Gdy raz człowiek wyzwoli się z siebie, swego egoizmu, uprzedzeń, fałszywe, fałszywego wygodnictwa, lenistwa duszy, łaska w nim zwycięży. Jeśli nadal pozostanie ofiarą nienasyconego pragnienia tego, co doczesne, albo ofiarą względów ludzkich, Ciężko, że będzie zbawiony, bo nie chce odrzucić łańcuchów, które związują go na drodze zbawienia. Celnik Zacheusz
Ljubav prema
poczuł, jak wielka jest miłość Jezusa do niego. Poczuł to przy stole rodzinnym, jak bardzo Jezus jest im bliski. Być może już od dawna, bracia i siostry, tego nie poczuliśmy. Stół zawsze łączy przyjaciół i tu umacnia się ich łączność i jedność. Czy my potrafimy doceniać stół, gdzie spotykamy się z naszym Panem? Przy stole mszy świętej, ołtarza, Komunii Świętej. Być może od dawna, szczerze, z wielką wiarą nie przystąpiliśmy do stołu Pańskiego i nie poczuliśmy tego, co Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują i pobożnie Go przyjmują. Nasza słabość ludzka i grzeszność nie może oddalać nas od Eucharystii, mszy świętej. Wręcz przeciwnie. Przystępując do szczerej spowiedzi, choć nie jesteśmy godni, przystępujemy do stołu miłości Bożej. Bez Komunii Świętej z ledwością możemy wyobrazić sobie życie chrześcijańskie. Dlatego dziś jest tak wiele tych, którzy są głodni duchowo, bo ludzie zapomnieli o sakramentach świętych i o tym, co od nich otrzymują. Każdy, kto pragnie być prawdziwym apostołem, musi najpierw napełnić się Jezusem, Jego duchem, aby móc innym nieść Jezusa. Tylko pokolenie eucharystyczne zrealizuje lepszą przyszłość naszego Kościoła i będzie realizować lepsze czasy. Nieznanie tych źródeł uświęcenia, nieprzyjmowanie chleba prowadzi do głodu duchowego, a nawet do śmierci duchowej. Kto za życia nie poznał Jezusa w łamaniu chleba, kto z Nim nie siedział na uczcie, nie był obecny duchem i ciałem na mszy świętej, tego i Bóg nie rozpozna, gdy przyjdzie i zakołacze do drzwi wieczności. Syn Człowieczy przyszedł, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Tymi słowy Bogoczłowiek Jezus odkrył nam do końca swoje serce. Powiedział nam, jak wielka jest miłość Boża. Panie, Pan nie ucieka od grzeszników, nie, przy... nie przeklina, lecz pomaga im, aby powrócili na właściwą drogę. Bóg przyszedł do nas ludzi, dlatego że często jesteśmy słabi, grzeszni, aby nas zbawić, przemienić w świętych i czystych. Dziś zbawienie stało się udziałem Twego domu, Twojej rodziny, serca i duszy. Do którego domu wejdzie Jezus, wchodzi w niego zbawienie. Zacheusz, celnik, oczyszcza się poprzez to, że z radością przyjął Jezusa w gości, z pragnieniem, by widzieć Jezusa. W tym Zacheusz odnalazł siebie i Jezusa i stał się innym, nawróconym człowiekiem. Całkowicie się zmienił. Sam sobie nakazał nagrodę, wynagrodzenie i obficie rozdaje ze swego bogactwa potrzebującym. Nikt nie może być samotny. Podzielmy swoje szczęście i radość z przyjaźni z Jezusem i wprowadźmy ich w tajemnicę największej miłości, od których pochodzi nasze zbawienie. Najpierw otwórzmy szeroko nasze serce, a same przez się będą otwierać się nasze ręce, drzwi naszego domu. Drzwi są otwarte, ale jeszcze bardziej otwarte serce. Drodzy bracia i siostry, możemy powiedzieć, że celnik Zacheusz jest pod skórą każdego z nas. Ten człowiek nie wstydził się, by wspiąć się na sykomorę, by zobaczyć Jezusa. Gdy Bóg widzi, że czegoś pragniemy, starając się na tyle, na ile możemy, On z pewnością pospieszy nam z pomocą. Często być może chętniej mówimy o grzechach i wadach innych niż o swoich. Wśród y, ludzi wspomniane
Opomena
jest klątwa, że bardziej zajmujemy się życiem innych niż swoim. Swoje zbawienie Bóg proponuje każdemu bez różnicy i poleca nam poprzez Jana Ewangelistę, który mówi: Bóg tak umiłował świat, że dał swego Syna jednorodzonego, aby nikt, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz by miał życie wieczne. Nawrócenie i zbawienie daje i proponuje Bóg każdemu, kto go przyjmie. Tu nie ma uprzywilejowanych. Tak wielu jak Zacheusz odczuli Szczęście spotkania z Panem. Tak wielu wykorzystali Jego przejście, zauważyli Go i przyjęli do swego domu, do swego serca i duszy. Tak wielu prawdziwie odkryło swego Zbawiciela i podarowali Mu całe swoje życie. Czy można to powiedzieć o nas? Pan wciąż stoi i kołacze. Błogosławiona dusza, która odpowie na Jego wezwanie, która otwiera bramy swego serca, swego domu, bo zbawienie stało się udziałem tego właśnie domu. Amen.